No, no czekajcie. E, przyjadę się kur... Nie, ogarnę furę swoją. To po pierwsze, prymo. A później może się przejedziemy, kurwa, do tych groszków. Albo najpierw się przyjadę. No nie mam już kasy na jeszcze jedną. To znaczy... No słuchajcie, mam jeszcze dziewiętnaście tysięcy, ale... Ale wątpię, żebym... Co ty gadasz? No mam, stoi gdzieś tam na ulicy. No, no to następnym razem skoro sprawdzę, sprawdzę ten twój yy, trik. Grochy to chyba tu mają, nie? Tu gdzie jest garaż ich. Zlecenie. Dobra, muszę jechać. Tutaj. No to już mamy pewność, że tutaj oni są. Kurwa, żeby psiarnia tylko nie wparowała mi na kwadrat. Czy kurwa, może ktoś tu jest do pomocy? Nikogo chyba nie ma. No i co, najwyżej jest dziś G T A Skuna. Pierdolę, zlecenie dostałem. Kurwa, trochę się denerwuję. Jak mnie śledzi? Pierdolę, kurwa, jeszcze jadę pod prąd, jak mnie debilem. Jezus Maria. O, na celowniku, całe miasto się patrzy teraz, jak robię to zlecenie. Kurwa. Shit. Kurwa. O, się wszystko udało. No, psiarni. Nie ma tu? Kurwa, jego mać. Pusto. Pierdolę. Sto? To jest ta chałupa na wynajem. Wow, dwóch plichciaków. Czemu jest dwóch plichciaków? Dobra, zostawię tu samochód. Módlcie się, żeby nikt tu nie przyszedł. Co to za pojebany szlaczek, kurwa?
Wchodzę. Dobra, teraz szybko. Chałupa pusta w środku. O, szybko, szybko, szybko. Tutaj nie ma nic. Tu nic nie ma. Shit. Oby, oby się udało. Oby się udało, kurwa. Ja pierdolę. Chcę stosować już. O, shit. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj mi wszystko, dawaj mi wszystko. Jest mikrofalówka. Mi, kurwa, normalnie trzyma mikrofalówkę w takiej szafce. Jakiś, kurwa, debil. Tu, tu mamy. Szybciej. Tu nie padła tego psiarnia, już nie chcę znowu iść do puchy. Nie chcę znowu do puchy iść. Szybko. Tu nic nie ma. Tutaj. No ale tam już sprawdziłem. Mikrofalówkę właśnie stamtąd wyciągnąłem. Tutaj. Shit. O, wezmę sobie mopa. Poudaję trochę, myję podłogę jak coś. Tutaj. Aparat jest. Aparat. Tutaj nic nie ma. Pa, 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 pa. Tu. No, tylko sobie zmywam podłogi, tylko sobie zmywam podłogi, ekipa sprzątająca, ekipa sprzątająca. Ekspres do kawy, kurwa, z telewizora, zajebisty jest. <laughs> Kurwa. O, może sobie wejdziemy jeszcze tutaj, zejdziemy. Pa, pa, ra, pa, pa, pa. A, sprawdźmy lodówkę. Co my tu mamy? O, w lodóweczce proszę, świetna kanapka. O. Kanapeczka. Z lodóweczki. Proszę do mnie. O, drugi ekspres do kawy. Ha. To mój szczęśliwy dzień. Pa, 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 pa. Pa, pa, ra, pa, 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 pa. Pa, pa, ra, pa, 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 pa. Pa, pa, ra, pa, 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 pa. Aparat. O, aparat fotograficzny. Jeszcze tutaj mam szafkę. Pa, pa, ra, pa, pa. Tu trzeba poprzycierać, tu powycierać. Ta, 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 pierdata. O, proszę. Tyk. Coś tu jest? Nic nie ma. A i tyle. Podłoga pozmywana. Ty, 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 ty. Dobra, wychodzimy.
Witam.
Witam, witam.
Tam, co pan tu robi?
E, wie pan co, no ja pracuję tutaj, teraz zarabiam sobie akurat firmę, takie, e, sprzątam różne mieszkania, no teraz idę zaraz do tego tutaj drugiego, ale tylko chciałem sobie jeszcze zajść na chwilę do Papa Garcia i coś y, przekąsić, nie?
Mhm.
Żeby tam wszystko później nie, nie narzekać na głód.
To jak pan wytłumaczy, wytłumaczy pan y, tego? Zgłoszenie na okradanie domu?
Jezus Maria, to wie pan, no jak do Alamaru to zawsze wpisuję, ale to, no to czasami to może coś tam system jakoś e, się, się poperdolę, no.
Komu, komu pan dom czyścił?
Ale co to pana, pana dom, czy jak?
Mhm.
Y, słucham jeszcze raz, przepraszam?
Pana dom, czy, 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 czy nie?
Nie, nie, no ja tu sprzątam, całą ulicę mam do wysprzątania, pracuję w takiej firmie, e, i po prostu chodzę, sprzątam, no zlecenia mamy akurat teraz tutaj na Vespucci i później lecę tam niedaleko Smoke on the Water, e, tam jest taka hawierka do wysprzątania tak samo, no ja dostaję zlecenie, o, o nic więcej nie pytam, kod do Almaru, Almaru czego, jak to się nazywa? To takie co się wpisuje, alarm, alarm, o alarm, no do alarmu wpisuję koda, wskakuję do chałupy, robię tam jakieś rzeczy, nie? Podłogę pozbywam, no to akurat y, mopa swojego wziąłem, bo y, tutaj gospodarze powiedzieli, że nie mają, że tylko miotłę mają. A tak to co, no, siedzi się, pracuje, wiecie panowie jak to jest. No, jak chcecie, to możemy skoczyć do Papa Garcia, razem sobie jeszcze coś przekąsimy, bo akurat y, głodny jestem trochę.
No, no, no.
Ale to pan sprząta ulicę czy mieszkania?
Nie trzeba.
Słucham?
Ulicę pan sprząta czy mieszkania?
No mieszkania, no co pan, nienormalny, no od ulicy to jest y, zakład oczyszczania miasta, tak, a nie, nie, nie kurna, jakiś chłopak, co przychodzi, co normalnie pracuje, no.
Dobra, dziękujemy bardzo. Nie będziemy zawracać głowy.
No, żaden problem.
Miłego dnia zawracać.
No, miłego dnia, nawzajem. A teraz co mamy? Zlecenie na cmentarz. Dostaliśmy właśnie zlecenie. Czekaj, stój, stój, czekaj. Muszę pożyczyć twój samochód. Ja w wciskaniu kitu to jestem dobry, wiecie, wiecie o co chodzi. Wypadł! Dobra, teraz trzeba pojechać kurwa na cmentarzysko. Tylko oni jeżdżą w trójkę kurwa, żeby to zaraz nie było problemu. <laughs> Mam piętnaście minut. Ile czasu tu jest? Ahmed mi dał lokalizację? piętnaście minut temu. Nie, dwie minuty temu. Dobra, dwie minuty temu. <clears throat> Czy tu jest jakiś posik? Pojadę sobie na kort tenisowy, opierdolić te fanty. Pojedziemy na kort tenisowy, opierdolimy fanty. W następnej kolejności pojedziemy na chatę, odłożymy siopę, żeby za wiele nie stracić. I później pojedziemy sobie zrobić groby. Ha! Wykopiemy trupa, zabierzemy mu złote zegarki, tam wiecie, jakieś inne fanty. To będzie fajnie.
No nie wiem właśnie, bo pierwszy raz będę sprzedawać u tego typa. Raz tylko robiłem wcześniej mieszkania e, i wtedy sprzedawałem rzeczy u... w Lombardzie, nie? Więc miałem czystą kasę, ale... Chyba że nawet nie będę jechać do domu, tylko za to, co zarobię, to sprzedam sobie te. O, cztery tysiące dwieście zarobiłem. A jak? Witam, witam spoczy. Siema beton, tak samo. Dobra, to nawet nie będę jechać, słuchajcie, nawet nie będę jechać, kurwa, kupować, jaki, zostawiać tego hajsu. Tylko za to, co zarobiliśmy, to jedziemy właśnie kupić sobie zdrapki. Kupimy sobie zdrapki, pozostałe fanty schowamy do śmietnika. I kurwa, bailando! A tu teraz trafiam sto tysięcy i pierdolę ten cmentarz już nie robię. Ha. Na pewno tak będzie. Już były trzy. Teraz mamy kolejne dwie. Co by było szczęście, to podjedziemy sobie tutaj. Na basenie. Bez wody. Proszę. Tyk. No byłoby siedem tysięcy, na razie nic nie ma, nie? Ale co z tą brudną forsą robić? Jakie zrabki. O! Haha! Nie tym razem, kurwa! Nie tym razem, skurwysynku. Ja tak naprawdę to ro robię te rzeczy tylko po to, żeby zdrapki otwierać. Hahaha! Super śmieszne! X D, kurwa! Gigachat! Dobra, następna. Czego ja tu kurwa szukam? Chuja odda, kurwa. Do dupy odda chuja.